Co czeka strzelce w nadchodzącym tygodniu między 19 a 26 września? Strzelec. No dobrze. Wylosujmy dla strzelca kartę. Kochani, mamy marzyciela, czyli duży arkan. W ogóle słuchajcie, dużo losuję dużych arkan dla znaków, czyli to będzie ważny tydzień. Mamy 25, mamy nów w znaku wagi, więc moi drodzy, będą ważne jakieś nowe początki. I a propos nowych początków, strzelce mogą coś rozpocząć. Mogą coś rozpocząć w nadchodzącym tygodniu. Mamy wzrost wiary, podążanie za marzeniami. Niespodziewane nowe możliwości mogą się pojawić. Też również sprawy związane z dziećmi będą ważne, ponieważ karta głupca czy marzyciela jest przypisana do dziecka, kochani, do dzieci. Głupiec oznacza oczywiście nowe początki, radość, beztroskę, zaczynanie czegoś nowego. Też może oznaczać jakąś imprezę, też jest kartą podróży. A więc, moi drodzy, zapowiada się pozytywny tydzień dla Was, moje drogie strzelce. Niespodziewane możliwości się pojawią. Pamiętajcie o tym, aby ich nie przegapić, aby ich nie przegapić. Myślę, że tutaj końcówka tygodnia będzie dla Was bardziej istotna między 25 a 27, kiedy to rozpocznie się nów w znaku wagi, czyli tego 25 września i już po nowiu będzie można coś rozpoczynać, kochani. No dobrze, ogólnie też taki nastrój bardzo optymistyczny, bym powiedziała, beztroski. W uczuciach mogą się pojawić nowe możliwości, jakaś niespodzianka, ale też sprawy związane z dziećmi albo początek czegoś nowego, <laughs> jakieś flirty, zaczepianie i tak dalej. Natomiast to jest wszystko w fazie początkowej, kochani. Nowa znajomość oczywiście również, tylko pamiętajcie, faza początkowa. Dobrze, dalej. Koziorożec. Co dla koziorożca? Jaka karta na najbliższy tydzień? Proszę bardzo. Dziesiątka wody. Bardzo ładna, pozytywna karta, karta rodziny. Wspierające i satysfakcjonujące życie rodzinne, Twoje potrzeby emocjonalne i materialne są spełniane, godne zaufania związki międzyludzkie. Kochani, no to jest przepiękna karta, najwyższa karta, jeśli chodzi o O żywioł wody. Mamy dziesiątkę kielichów w takiej tradycyjnej talii tarota, która oczywiście jest kartą spełnienia, czyli przede wszystkim spełnienia na takim polu rodzinno-uczuciowym. Rodzinno-uczuciowym. Natomiast słuchajcie, z dziesiątką jest jeszcze taki kłopot, że na przykład dla wolnych koziorożców ta karta nie pokaże raczej nowych znajomości, ponieważ to już jest karta zamykająca cały cykl, tylko pokaże, że sytuacja będzie kontynuowana taka, jaka jest. Ale pamiętajcie o tym, że nie widać smutków w tym tygodniu, widać satysfakcję, dobre relacje międzyludzkie, czy to przyjacielskie, czy to rodzinne, czy to koleżeńskie. Także myślę, że koziorożce będą zadowolone i takie bardziej emocjonalne się staną, szczególnie, moi drodzy, w tych dniach teraźniejszych, czyli 18, 19 i 20 wrzesień, kiedy księżyc przebywa w znaku raczka. Wam się tak udzielą takie emocje pozytywne. Dobre relacje z rodziną dla koziorożców. Myślę, że to jest ważne. No dobrze, lecimy dalej. Co dla wodnisia? No to chyba Ty chcesz wyjść bardzo. O, ósemka powietrza dla wodnisia. Wasza energia, czyli energia powietrza, aczkolwiek, kochani, ósemka powietrza, iluzja bycia uwięzionym, brak pewności siebie, obawa przed podjęciem działań. Ósemka powietrza jest kartą blokad i ograniczeń. O niej opowiadałam ostatnio, moi drodzy. Kochani, no pamiętajcie o tym, że wszystkie blokady, które pokazuje ta karta, znajdują się w waszym umyśle, w waszej głowie, tak? Także tutaj w nadchodzącym tygodniu trzeba bardzo zwrócić uwagę na swoje nastawienie, na swoje myśli, aby one nie były zbytnio pesymistyczne. Nie zamykajcie się w takich myślach, kochani. Nie zamykajcie się w takich myślach. Pamiętajcie, że jesteście w stanie zmienić sytuację, ponieważ wcale nie wygląda ona aż tak źle, jak Wam się wydaje. Ta karta oczywiście zachęca do działania, nie do bierności, tylko do działania, więc nie bójcie się, nie lękajcie się przed podjęciem jakichś działań, bo te strachy wszystkie, które Was mogą dopaść, są tylko i wyłącznie wytworami Waszego umysłu, czyli tych negatywnych myśli, negatywnych schematów, które skądś tam zaczerpnęliśmy zapewne już we wczesnym dzieciństwie, kochani. Dobrze, to tak ogólnikowo. Ważny będzie koniec tygodnia, ponieważ jest to żywioł powietrza między 25 a 27 września, kiedy to księżyc przebywa w znaku wagi, kochani. No dobrze, co dalej? I zostały mi ryby, ryby mi zostały. No to ryby też chcą wyjść. Rybki, arcykapłanka, no przepiękna karta połączona ze znakiem raka, ale to jest nasz pokrewny żywioł, słuchajcie. Duży arkan, bardzo ważny tydzień dla znaku ryb. Posłuchaj swojej intuicji, droga rybko, masz ją ogromną. Zachowaj cierpliwość, rozważ dokładnie swoje potrzeby, zanim przystąpisz do działania. Czyli nie spieszymy się w tym tygodniu, kochani. Nie spieszymy się. Kapłanka jest kartą, zawsze to powtarzam, jest kartą milczenia i kartą bierności. Kapłanka czeka, co jej przyniesie los. Kapłanka czeka, jak dalej rozwinie się sytuacja. Kochani, kapłanka naucza lub kapłanka się uczy. Możecie mieć, drogie rybki, kontakt z mądrą, wykształconą kobietą lub takowe wy jesteście, lub to jest wasza energia. Także tutaj bardzo sprzyjający czas do nauki. Kapłanka jest też kartą sekretów, kochani, więc jakieś sekrety w tym tygodniu możecie odkryć. Czy to w sferze uczuciowej, czy to w innej sferze. Kapłanka bardzo często też pokazuje lekarza. Kto się wybiera do lekarza i będzie nim starsza kobieta, starsza od Was kobieta. Na pewno będzie to dobry wybór. W ogóle, słuchajcie, współpraca ze starszymi kobietami dla znaku ryb będzie bardzo pozytywna w przyszłym tygodniu. Arcykapłanka również może pokazywać mamę, starszą, mądrą, doświadczoną osobę, która ma bardzo dużo pozytywnych, ciepłych, życzliwych uczuć w Waszą stronę. Może być mama, może być ciocia, może być babcia, no ktoś z rodziny, krewny, nawet starsza przyjaciółka. Na pewno kobieca postać będzie ważna w tym tygodniu dla znaku rybek. I myślę, że te dni teraźniejsze, 18, 19, 20, kiedy księżyc przebywa w znaku raka, będą bardzo ważne. Arcykapłanka jest przypisana do znaku raka, także zwróćcie uwagę, co się będzie działo w najbliższych dniach. 18, 19 i 20 wrzesień. Dobrze. I co nam zostało? Baran i byk, kochani. Baran Mag. Ależ losuję dużo wielkich arkan. Kochani, mag. Archanioł Raziel, jesteś gotów? Drogi baranie, oczywiście to jest dla barana. Baran będzie kreował. Jesteś na coś gotów, drogi baranie, masz wszystko, czego ci potrzeba, lub też pojawiła się możliwość zamanifestowania tego. Życie jest pełne magii. Działać baran powinien w najbliższym tygodniu. Kochani, wszystko, co sobie zaplanujecie, powinno się udać, szczególnie jakieś nowe działania. Nowe działania. Pamiętajcie, żeby brać sprawy w swoje ręce, żeby nie czekać, żeby się dużo też komunikować. Mag też pokazuje dużo komunikacji, może też pokazywać jakiegoś, słuchajcie, adoratora, ale trzeba na niego uważać, bo mag jest takim czarusiem. Ważne dni między 25 a 27 września, kiedy to księżyc będzie przebywał w znaku wagi. No dobrze, moi drodzy, także dla barana bardzo ładna karta, karta kreacji. Pamiętajcie, że możecie zdobyć to, co sobie zaplanowaliście w tym tygodniu, tylko trzeba działać, kochani.